Cześć, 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 witam was bardzo serdecznie z tej strony Devil kropka p l, a to jest odcinek informacyjny, który będzie dotyczył czym nagrywam, czym konwertuję, renderuję i w ogóle. Więc tak, zacznijmy pierw od czym nagrywam, więc tak, nagrywam Actionem. Eee, ściągnąłem sobie do niego kraka, więc tak, nagrywam sobie Actionem i pulpit, jak i zaś różne aplikacje z gier. Tako rozmiar wideo mam oryginalny i klatki na sekundę po sześćdziesiąt. Format pliku jest M P cztery Intel um, Quick Size Video. Dźwięki wszystko też tak samo nagrywam Actionem. Um, gdy już nagram jakiś filmik czy coś, czym go przykładowo, nie wiem, renderuję czy tam konwertuję. Więc tak, na początku zawsze renderuję w Sony Vegasie Pro dziesięć. A opcje mam ustawione o takie. O. High Definition, to znaczy H D siedemset dwadzieścia na sześćdziesiąt klat, klatek na sekundę. Mm. Więc tak, renderuję jak w Sony Vegasie. Następnie gdy już renderuję filmik, po renderingu wchodzę w Freemake Video Converter i tutaj konwertuję moje filmiki. Przykładowo weźmy jeden, to pokażę wam w czym, jakie opcje ustawiam i w ogóle. Może znajdzie się jakiś taki, um, niech będzie przykładowo, no, a, a niech będzie tam przykładowo, nie? Hmm. Dobra, czekajmy. E, więc tak, wchodzę potem do M P cztery, bo nagrywam w M P cztery oczywiście. E, profil mam tutaj niestandardowy, więc tak, jak widzicie, rozmiar okna mam na siedemset dwadzieścia p, dostosowanie oryginalne, kodek video, video H dwieście sześćdziesiąt cztery, framerate, czyli F P S mam sześćdziesiąt, bitrate mam automatyczny, sample rate tak samo oryginalny, kanał oryginalny, kodek, bitrate, tutaj inny mam też e, automatyczny. Więc tak, i potem normalnie konwertuję wszystko, nie? No i to już, już skonwertuję. Filmiki zazwyczaj wrzucam y, o pierwszej w nocy, jak wstanę, bo mam y, internet limitowy do trzynastu giga, a nocno od godziny pierwszej w nocy do siódmej rano y, mam y, pięćdziesiąt giga za darmo i w ogóle szybszy transfer, to wrzucam w nocy. Więc tak, zobaczmy może jeszcze mój sprzęt. Nie jest jakiś mocny. Jak widzicie, to jest mój sprzęt. Procesor.
E, zainstalowana pamięć RAM, typ systemu, biuro i dotyk to nie mam dostępnego, nazwa komputera i w ogóle. Dysk twardy mam trzysta dwadzieścia. Tutaj macie proc, nie, klasyfikację. No, taki mam sprzęt. Tapeta. Dzisiaj postanowię coś nagrać z Mount Blade'em, nie może z dwa odcinki. Na Minecrafta nie patrzcie, nie mój. Mm, z Far Cry'em miałem coś nagrać, ale mam za słaby sprzęt, a na to nie wiem, coś mi nie chce działać, się zepsuło. Nagrywałem, nagrywałem i mi się skiepściło. Ale jutro będę miał już grę Assassin's Creed Brotherhood i Mouse Watch Logo, więc postanowię coś nagrać. No, teraz jest burza. Grzmi. <laughs> Nie słychać, bo pozamykane okno. Ze Smite'a też na pewno coś nagram. Z Blackshota raczej nie. O, Ghost Recon Online. Nie, też może coś się zastanowię. Co? Tutaj macie mój internet właśnie. Szybkość wysyłania, pobierania. Jest na razie zero zero normalnie. Bo burza jest zakłócenie. Tak mi się strasznie wali. Um, co by wam tu jeszcze powiedzieć? Muzyczka w tle. Może trochę przyciszę? O. A tutaj mam obrazy do gier. Do tych, no. Więc co, Far Cry już przeszedłem do całego oczywiście. No to co, widzieliście już mój sprzęt, czym nagrywam, czym renderuję, konwertuję, co będę zamierzał nagrać i w ogóle o moim całym sprzęcie, więc tak. Będę się powoli z wami żegnał. E, mówił Good Devil. Komentujcie, subskrybujcie i łapki w górę, jak się podobało. I ja się będę z wami żegnał. Pa, pa.